Siema, z tej strony Eleven, a to jest Five Nights at Freddy's trzy, w końcu oficjalna gra. Bałem się, że nie dam rady jej nagrać, mam niewiele czasu, ale jestem w stanie, więc koniec pitolenia. Menu główne już widziałem rano, ale co to w ogóle jest? Okej. Widzę, że jest teraz ładowanie gry zamiast kontynuuj. Dobra, widzę, że są zmiany. Nieważne. Strach Fazbeara, horrorowa atrakcja. Park wszystkich, którzy, którzy lubią się bać. Nowa atrakcja na podstawie nierozwiązanych historii z Freddy Fazbear's Pizza.
Hey, hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time.
Znowu ty!
We found some, some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now. So, uh, let me just update you real quick, then you can get to work. Like, the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire. Uh, when the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you, then past you, and out the exit. Uh, yeah, you've officially become part of the attraction. Uh, you'll be starring as the security guard.
Chica!
So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, you know, to make sure no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show.
Czy tu jest marionetka? W sensie kuki... To jest kukiełka.
It'll make it feel really authentic, I think. Uh, now let me tell you about what's new. We found another set of drawings, always nice, and a foxy head, which we think could be authentic. Then again, it might just be another crappy cosplay. And we found a desk fan, very old school, metal though. So watch the fingers. Uh, <laughs> uh, right now the place is basically just, you know, flashing lights and spooky props. Uh, I honestly thought we'd have more by now. Uh, if we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a furry <laughs> suit and make you walk around saying, boo. <laughs> uh, but, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now. Uh, some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or uh, something like that. So we're gonna take a peek and see what we can find. Uh, for now, just get comfortable with the new setup. Um, you can check the security cameras over to your right with the click of that blue button.
Da, spoko.
Uh, you can toggle between the hall cams and the vent cams. Uh, then over to your far left, uh, you can flip up your maintenance panel. You know, use this to reboot any systems that may go offline. <laughs> uh, in trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit. <laughs> Some of this equipment is barely functional. Uh, I wasn't joking about the fire.
Aha.
That, that, <laughs> that's a real risk. Uh, the most important thing you want to watch for is the ventilation. Look, this place will give you the Spooks, man. And if you let that ventilation <laughs> go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man. Keep that air flowing. Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Okej, w końcu skończył gadać. Już jest czwarta, coś szybko to leci, ale na razie nic nie widziałem ani na kamerach, ani tutaj. Jezu, ale ekscytacja, co to jest? Nieważne, dobra. Eee, więc tu najwyraźniej resetujemy jakieś systemy, które mogą źle działać. Ogólnie z tego, co zrozumiałem, z tego, co on mówił, to jest to, no tak jak czytaliśmy, jest to atrakcja. Jest to miejsce strachu dla ludzi, którzy po prostu muszą przejść przez ten labirynt strachu taki. A ja robię za nocnego stróża i to jest rekreacja tego, co się działo w Freddy Fazbear's Pizza jakiś czas temu, czyli wtedy co graliśmy w jedynkę i dwójkę. To jest moje wrażenie na temat tego, co tutaj jest. Nie jestem pewien, czy tak jest. Już jest piąta, ale ja nic nie widzę. Jak mi tu coś wyskoczy, Jezu, ale to jest totalnie inne od wszystkiego. Znowu trzeba zapomnieć wszystko, co było. I znowu trzeba od nowa się uczyć, co, jak, gdzie, czemu. Więc mamy tutaj wentylację. Yy, żeby zamknąć szyb, dwa razy kliknij na kamerę. No i teraz zamyka. Nie rozumiem tego. Słyszałem Balloon Boya! Słyszałem Balloon Boya! Słyszałem go, gniota wrednego. A to co? Okej, więc jestem Freddym. Kolejne minigry? Jest jakaś burza widać, nawet drzwi. To jest to... Ja nie mam słów na to! Moment, ja tu... Nie! Za dużo naraz! Przecież to jest ten Purple Freddy, co był w dwójce, co się pojawiał tam w magazynie z tyłu. To jest pizzeria, nie wiem z której części, ale... What the hell? Co to jest? Czemu to jest za wcześnie? No fajnie, że nie mogę tam iść. Nie no, spoko. Oj, będą plot twisty i to ostre! O, będą plot twisty, okej. Dobra, ja nie wiem, czy tu się coś robi klawiaturą w końcu, czy nie. O matko.
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction. Dude, that makes this feel legit, man.
Okej.
But I have an even better surprise for you. <laughs> You're not gonna believe this. We found one. A real one.
O Jezu!
Uh, uh, uh gotta go, man.
Springtrap, co ja mam z nim robić?
Uh, well, well look, it, it's in there somewhere. I'm, I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man. Uh, hello?
O!
Hello, hello. Uh, welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza. Uh, these tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes. Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
Gdzie on jest?
So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash death slash irreparable and grotesque maiming can occur. First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form. For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk towards sound cues. This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
Nie. Spokojnie. O, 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 o.
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
Chyba rozumiem, co się dzieje.
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside. Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed. We will cover this in more detail in tomorrow's session. Remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Ja chyba rozumiem. Springtrap jest tutaj, tak? To jest on, tak? Może przychodzi tutaj. I on przechodzi szybami teraz, widzicie? Tu jest szyb, on tędy idzie. Zamknąłem ten szyb, więc może się nie przedosta... Nie zamknąłem ten. O, nie. Więc to jest jedyny sposób na powstrzymanie go. Puszczałem dźwięk, nie wiem, o co chodzi. Gość, który tutaj mówił coś, że żeby wprowadzić ludzi w nastrój tego, co się działo w tamtej pizzerii wtedy, znalazł z, z, ukryte na jakieś stare nagranie Phone Guy'a. W ogóle... To był Phone Guy teraz, ten drugi, tak? Nie wiem, co było tym pierwszym. O, o co chodzi? Error wentylacji? Nie, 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 naprawiamy, moment. Mam nadzieję, że tak to działa. I on przechodzi chyba... On idzie szybami, to słychać, skurwysyn. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Gdzie... Czy... Nie. Nie, siedź sobie tam. Ech.
Eee. O nie, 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 nie poruszasz się dalej, prawda? Nie przeszedłeś dalej. On poszedł gdzie indziej, on poszedł gdzie indziej. Gdzie on jest? Eee! Ja pierdolę! Co ja mam robić? Co się dzieje? Co się... Czemu nic nie widzę? Co się dzieje? Napraw, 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 napraw. Więc Balloon Boy nie zabija, on dalej przeszkadza. On dalej przeszkadza w bardzo chamski sposób, teraz jeszcze bardziej chamski niż przedtem. Springtrap, gdzie on jest? Springy. Springy Wingy. One wyskakują zza kamery. One nie wchodzą tylko drzwiami, one wyskakują zza kamery. Jak on się tu znalazł? Mm, nie. Nie, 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 nie. Naprawiaj, dajesz! Mm, mm, działa, działa. Wszystko działa. Działa jak natura chciała. chciała. Herbitusin. What the hell? E, na, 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 na. Na, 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 na. Nie widzę go, ciula. Gdzie ten ciul? Czy to była Mangle? Czy to była Mangle? Jestem na osiemdziesiąt procent pewny, że to była Mangle. Nie sap tak, stary, nie sap tak, to tylko... Spring, Springy, czemu? Czy tu jest gdzieś wejście do wentylacji? Tu jest wejście do wentylacji, czyli zamykamy mu to! Musimy mu to zamknąć. A, o ile to tak działa, o ile nie przyjdzie na piechotę. Ale jest piąta, może dam radę. A, a. No dużo myślałem nad tym, jak ta gra może działać po samych screenach. Ale czemu Balloon Boy mnie dorwał? Jak to działa? Ja, ja, ja nie wiem, czy ja... O. Okej, druga noc za nami. Mi się ręka trzęsie. Teraz Bonnim sterujemy. I co, cutscenki teraz są za każdym tym, tak? I to idziemy od razu na dół. Albo idziemy od razu tam w, w prawo, zobaczymy, co tam będzie. Follow me. Idę. Nadchodzę.
I to samo pewnie będzie. Ale jakie to jest creepy, jakie to jest chore i psychodela w ogóle. Wiecie co, ja sprawdzę, żeby mieć pewność, czy mi się wszystko nagrywa i jedziemy trzecią noc. Może dam radę. Albo nie, to będzie następny odcinek. Dobra, dobra, koniec, stul pysk, stul pysk. Zamknij się. Dobra, więc na ten odcinek to by było na tyle. Może zdążę nagrać drugi, więc dzięki wielkie za obejrzenie. Nie piszcie mi żadnych spoilerów co do zakończenia gry. Proszę. Siedźcie cicho. Jestem wam wdzięczny za to, że zachowaliście w większości Eee, chęci do tego, żeby mi tego nie zaspoilerować. Jestem wam za to bardzo wdzięczny, dziękuję. Więc to by było na tyle na ten odcinek. Dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Postaram się teraz nagrać drugi, ale zdążę. Nie, nie, na razie, na razie, pa!
I was just thinking out loud. So that's what this is about.